Kochani, ciąg dalszy dzwonienia do widzów. Dzisiaj będziemy nadal dzwonić na Instagramie i zobaczymy, ile osób odbierze, a ile nie. Więc zaczynamy do pierwszej osoby. Już tylko, czekajcie, bo mi jakiś post akurat się dał, dobra. Nie, nie, nie. Dobra. Dzwonimy. A nie, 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 nie. To jest. Dobra. Ojeju, nawet mi stworzyła ten. To ona chyba brała udział w jakimś konkursie, bo też wysyłała. I napisała, a nie, to innego miesiąca. Nie chcę zadzwonić do kogoś, a ten ktoś nie będzie o tym wiedział. To o to chodzi. Więc wybierzemy sobie po prostu kogoś. Dobra. Nie wiem, czy ona do mnie chce zadzwonić, czy nie, bo to jest takie coś, że muszę patrzeć na te wiadomości. Kto chce, a kto nie, bo co jak ja do kogoś zadzwonię, kto nie będzie chciał? To będzie wtedy masakra. Czekajcie, mama mi tylko... Mamo, ja... Dobra, kochani, już mam. I będę dzwoniła teraz. Do pierwszej osoby, dajmy na to. I teraz bardzo najpierw przeczytamy w ogóle komentarz. Hej Ewa, bardzo bym chciała, abyś do mnie zadzwoniła. Od początku twojej kariery na YouTubie lajkuję każdy twój film, shorty i live. Mam nadzieję, że się odezwiesz i będę na twoim filmiku i będę mogła z tobą chwilkę porozmawiać. Zawsze chciałam porozmawiać z moim idolem z YouTube'a, ale nigdy nie było szansy. Sorki, że taka długa wiadomość, ale mogę wysłać tylko jedną. Powtórzę, że mam nadzieję, że zadzwonisz lub się dowiesz. Pozdrawiam cię mocno, największa fanka Ewcix Official. Akceptuję, ale jak coś, to ja nie będę potem dzwoniła do tych osób, żeby nie było. Nie będę do nich potem dzwoniła, tylko ja nie będę nawet do nich pisała, bo nie mogę. No, ale ten, czekajcie, włos sobie wpuszczę i dzwonimy na kamerę. Do Weroniki. Czekajcie, bo wyłączę na chwilę kamerę, bo muszę sobie przeczytać telefon. Już. Więc będziemy dzwonić. Ale denerwuję się, nie wiem, czy ktoś odbierze, czy nie. Czekaj. O.
O, już nawet ktoś do mnie zadzwonił.
Tęsknię za moją Sharon, moją niunią.
Ja dzwonię do Hani
Troszeczkę za nią tęsknię.
No i chyba ta osoba nie odbierze, nawet nie ma sygnału. No niestety. Ta osoba nie odebrała, więc w sumie możemy do niej zadzwonić. Hej, Ewcia, zadzwonisz do mnie? O, Weronika do mnie dzwoni teraz. O Jezu, dobra, odbieramy. Hejka!
Halo, hej.
Hejka, co tam?
Dobrze.
Nagrywam w tej chwili film, chcesz się pokazać?
Tak, jasne.
Do filmu, dobra. To przywitaj się też z wszystkim.
Hejka.
O Jezu, powiadomienie mi akurat przyszło. Co tam u Ciebie?
Dobrze. A u ciebie?
I zadajemy to samo pytanie, co ostatnio, czyli czy jesteś Ewciarą?
Oczywiście.
No to jesteś Ewciara i będziesz to miała.
Jestem dżindziara i będę to miała.
Ja tak sobie tak kameruję.
A jak?
To jest masakra, ale w ogóle mam nowe paznokcie.
Wow, mega fajne.
Dzisiaj znowu zmieniam, więc nie wiem, czy będzie z tego film. Chciałabyś?
Tak.
Jutro też nagrywam Back to School, więc w ogóle będziecie mieli tyle filmów.
Fajnie.
Dobra, ja już muszę kończyć, bo mam jeszcze pełno osób do przedzwonienia.
Okej, dzięki, że zadzwoniłaś.
Pa, pa. A ile fajne są te fajne.
You didn't have to cut me off.
Angelika nagrywa teraz.
That we were nothing.
Akceptujemy ją. Ale to dziwne tak akceptować. Na przykład taka Hania, ona ma tyle tych akceptacji. Ona nikogo nie akceptuje, bo ona musiała ciągle klikać, tak to była masakra. Dobra, dzwoniłem. <coughs> Ja z tą chrypą tak będę rozmawiała. Co to jakiś upierdliwy włos? Wszystkim pokazuję moje nowe paznokcie. Z kokardką jak zawsze. Ale dzwonimy, Jezus Maria. Boję się, ale jest sygnał. Ale mam krótkie włosy. Jak byłam mała, to sobie dotąd obcięłam i teraz one tak długo rosną. Mam takie. Nie wiem, jak panie mi to spinają na turnieju. Może z tego falę można zrobić w tych mistrzostwach? Nie wiem, zobaczymy. Nie, nie, Angelika nie odbieram. Jakaś fanpage Muffiny Art to jest chyba w ogóle jakiś ten. No okej. Fanpage Ewcix Official. Ktoś mój fan. Ewciara widać, że ja z ty kanału Ewcix. Moja nazwa. I że będzie... O, hej, sorry! No, ej, dużo osób, więcej niż ostatnio. Fajnie. O jest. Trzeba jakoś ładnie, poważnie wyglądać.
Też napisał tylko, że dziękuję, że do mnie zadzwoniłaś. Bo już nie ma internetu. Się z tym pogodziłam. Nikt nie ma prawie internetu w tych czasach. Oj. Cała się trzęsę. O, hejka.
Hej. Jezu.
<laughs> Chcesz się pokazać na moim filmie?
Tak, co?
Dobra. To pokazuję się.
Okej, dobra. Hej.
Hejka. Dobra, jak tam u ciebie?
No w sumie dobrze.
Dobrze. Widziałam, że jesteś fanką Muffiny Art.
Tak, można zauważyć.
A jesteś ewciarą?
Tak, ja bardzo cię lubię oglądać i bardzo lubię oglądać twoje filmy.
To fajnie. Ej, w ogóle zauważyłaś, że mam nowe paznokcie?
I fajne. A ty masz przedłużone?
Nie, nie, bo mi by to zniszczyło płytkę strasznie. Nie mam.
No.
Ale no, fajnie.
Właśnie ja się zastanawiam, czy nie będę nagrywać na YouTube, bo ty mnie właśnie zainspirowałaś.
O Jezus, jak mi miło. Ja inspiruję ludzi. Trochę to dziwne.
No.
Ale...
Jestem pierwszą osobą, do której dzwonisz?
Nie, drugą już.
Czy dzwoniłaś już wcześniej?
Drugą już, no. Jesteś już drugą i drugą, która odebrała. A to dziwne, bo ostatnio jak dzwoniłam, prawie trzy osoby odebrały. I wszyscy mi potem pisali, że nie mieli internetu, i że przepraszają, żebym jeszcze zadzwoniła.
No.
No ale nie mogę potem dzwonić, bo to by było nie fair.
No. Ale ja w ogóle to moje marzenie się teraz spełniło.
Dobra, wiesz co? Ja już muszę kończyć, bo muszę dzwonić do jeszcze innych osób.
Dobra.
Pa, pa.
Okej, pa.
Ale fajnie, że kogoś inspiruje tutaj ten. Dalej, dobra, w takim razie. Hejka Ewcia, zadzwonisz do mnie, please, proszę, jestem twoją fanką. Jakaś tutaj widzę, że Sandra, ale ona ma zdjęcie Blanki. Tak, ale nie mogę zobaczyć jej zdjęcia, bo mam ten. O, tak, ma zdjęcie Blanki na tym. No, ale dobra, dzwonimy. Schowam sobie te włosy. Nie lubię ich. Po co ja sobie obcięłam te włosy, jak byłam mała? Teraz ucho mi ten tutaj, ten włosek jest. Dzwonimy. Sandrę. Żebym je znała ich imiona. Bo jak ktoś się spyta, czy wiesz, jak mam na imię, to żebym odpowiedziała, a nie, że nie wiem. Ała, ale upierdliwy włos jest tam. Przecież się czesałam specjalnie na odcinek. Będę robiła też dziś zdjęcie na Instagram.
Tęsknię za moją Sharon, moją niunią.
Nie, dobra, ja nie będę czekała. Przepraszam, ale nie będę czekać, bo te dzieci czekają, a ja nie chcę być taka, że ten... Dobra.
Trochę się boję zadzwonić do chłopaka. Nie, dzwonimy do Ewciar. Przemek Pro. Dzwonimy do jakiejś Oli. Hejka, Ewcia, jesteś moją idolką, ale mam pytanko, gdzie można pisać, żebyś do mnie zadzwoniła? Na Instagramie, ale nie wiem, czy będę do ciebie dalej dzwonić. Pan Krzysztof ją obserwuje. Mój trener ją chyba obserwuje. Nie wiem. Może to jest dziecko. O. No, nie chcę, żeby mi było widać mój upierdliwy włos.
O?
O! Hejka!
Tak.
Chcesz się pokazać na moim filmie?
Mogę.
Dobra. To hejka, to jest mój film.
Hejka.
I co tam u ciebie?
Dobrze.
Tylko kliknąć musiałam chyba. Ale jak ci się podobają moje paznokcie?
Ładne.
Dzięki. Co tam w ogóle u ciebie? Jak spędzasz wakacje?
W sumie to w domu, ale w weekendy często wyjeżdżamy nad jeziora albo na baseny.
To fajnie. U mnie w mieście, w jakim mieszkam, jest strasznie teraz zimno.
No, u nas też.
Masakra. A jutro idę na back to school, więc będziecie mieli filmy na YouTubie. Dobra. Wiesz co, ja już muszę kończyć, bo muszę dzwonić do dalszych osób.
Dobra.
Pa! No dobra, ta chyba nie była Ewciarą, więc się bałam aż zapytać.
Co?
Tak na mną rozmawiała. Ale nie. Ale no nie wiem, no. Do Basi teraz dzwonimy. To Basia z live'a! Ona jest naprawdę, ona w ogóle jest najbardziej angażującą się fanką na Instagramie. Naprawdę, ona jest na wszystkich live'ach, zawsze do mnie pisze, lajkuje wszystko, wysyła. No, nie pokazuj się, włosie. Po co ty mi tak dzisiaj robisz? Trzy osoby już odebrały? Tak?
Tęsknię za moją Sharon, moją niunią.
No, z trzy, cztery może. Nie ma połączenia.
Troszeczkę za nią tęsknię.
Ale to naprawdę chciałam dzwonić. To mi teraz przykro.
Wiecie, specjalnie pojechałem do niego na ten koncert.
Ona też jest na live'ach tam. Kocham cię oglądać na ty jesteś super osóbką, pięknie tańczysz, chciałabym z tobą pogadać na kamerce, ale nie wiem jak. Mam nadzieję, że odpiszesz i wytłumaczysz mi jak i co. Jak i co niestety nie mogę wytłumaczyć, bo ja niestety no ten.
No niestety ja nie będę mogła z tobą już gadać. To było nie fair. Nie no, ale te włosy okropnie wyglądają. Muszę się chyba do fryzjera z tym. Dobra, podcięłam sobie dzisiaj trochę. Trochę. Uwaga, trochę. Miałam tyle. Mam teraz tyle. Zadzwonię do Ani. O! Ma na nazwisko tak jak moja koleżanka. Co jak to ona? Nie, ona nie ma tak na imię. Ale nie odbiera. Ej, smutno mi znowu. Nie wiem, jak to będzie. Ja mam tu tyle osób, że ja mogę sobie coś wybrać, ale nie wiem co. Ale to nie, to Gingera mi nic nie napisała. Oglądaj twoje filmiki. Nawet hech. Miło by... Hech? Czemu hech? Po prostu lubić... No dobra. Ja lubię w sumie jeden film. Dzwonimy do Mai chyba, bo ona taką emotkę i swoje imię. Już mi trochę ręka ścierpła. No.
Tęsknię za moją Sharon, moją niunią.
Ej, ludzie ode mnie nie odbierają. Może za wcześnie, może niektórzy jeszcze śpią w ogóle.
Troszeczkę za nią tęsknię.
Dobra. Ja o tej godzinie już nie śpię. Normalna osoba. Też jestem normalna, o co ci chodzi.
Speak English.
Napisała hejka.
Nie XD.
Speak English.
Nie XD, powiedziałem ci coś na ten temat.
Dzwonimy do tej normalnej osoby.
English.
Sharon, powiedziałem coś na ten temat. Ja Polska.
Why you play?
Ja Polska jestem.
One odrosną do grudnia? Na pewno? Na Mistrzostwa Polskie, jakbym pojechała z takim małym pyrtkiem tutaj, to by była masakra. Nie wiem, jakby panie sobie dały radę. A jeszcze będę miała make-up.
Co robisz, że jesteś taki ładny?
Ostatnio się nie maluję.
Kochanie, potrzebne są dwie rzeczy. Podkład i korektor.
Wiem, że to oglądasz.
Zakryje wszystko. Nawet twoją fałszywą mordę.
Ja to jestem, dobra. Dobra, nie odbieram.
W sensie rzęsy sobie robię. Bo one mi nic nie zrobią z twarzą, zrobię sobie.
Mama przyszła, mama przyszła! Mama przyszła, mama!
Już będę
Jakbyście, pokaż tatuaż. Proszę.
Ale nie zasługuję.
Jedzie to usuwać teraz.
Ja tego nie usunę.
Jezu, jestem psychiczna czasem.
Ja nie usunę tego tatuażu.
Nie
Nie,
Usuniesz ten
zasługujesz na twoją osobę, ty o tym wiesz.
nie usunę tego tatuażu. Nie usunę.
Ty nie, ty o tym wiesz, że nie zasługuję, żebym ja do ciebie mówiła. Nawet do ciebie patrzyła. Nie będę sobie tak psuła. Niechcący ktoś mi wysłał smutną emotkę na moim zdjęciu, gdzie się uśmiałam fajnie. Barbie jakaś. Boję się dzwonić w sumie do Barbie trochę, ale zadzwonimy do Madzi. Pięknie mi napisała, że mam gumeczki. Pasują mi do... Nie zczaiłam, że mi pasują do pasów. Dzisiaj i tak zmieniamy. Do jakiejś ładnej dziewczynki dzwonimy. Nie dzwonię do chłopaków, bo się boję. Często się mnie w ogóle pytacie, jak ja robię miny, jak ktoś ze mną robi zdjęcia. Nie, czekajcie, ja takich nie robię. Jak ja robię? Nie tak. Nie wiem. Nie odebrała? Ja miałam dodaną. Ona nie ma, ona ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Hej, uwielbiam cię oglądać, sprawiasz mi wielką przyjemność. Czy mogłabyś do mnie kiedyś zadzwonić? Kiedyś robiłaś jakiś odcinek z dzwonieniem, bardzo proszę. Spełni się moje marzenie. Dobra. Dwóch obserwujących. No to zaobserwuję ją. Żeby miała trzy. Mama, babcia. No mnie obserwuje mama. O, odebrała. Hejka.
O Boże, to ty!
No, ja.
Boże, ja nie wierzyłam, że ty zadzwonisz. Mega super.
<laughs> No zadzwoniłam.
Dzięki.
A mam pytanie, jesteś ewciarą?
Oczywiście, że tak.
To będziesz to miała. Jezus, co ja tak komentuję? Na tych filmach to jest czasem masakra. Potem wychodzę na rynek i każdy na mnie wytyka palcem. A nie. Dobra, jak ci się podobają moje nowe paznokcie?
Mega ładne. Sama robiłeś, czy ktoś ci robił?
Tak, sama tym razem robiłam. Nie byłam tym razem u kosmetyczki, bo tamta pani mnie szarpała za paznokcie.
No to fajne, mega ładne.
Dzięki. Krzywo trochę, ale i tak widzisz.
W ogóle to mega ładnie tańczysz i ja właśnie też tańczę i dlatego cię zaobserwowałam, a jesteś mega fajna.
Dziękuję. Dziękuję. Wiesz co, ja już muszę kończyć, bo będę dzwoniła dalej.
Dobra, to pa.
Pa.
Trzymaj się.
Trzymaj się. O, jakie fajne w ogóle teraz do mnie osoby znowu piszą, że przepraszam, że nie odebrałam, miałam coś tam, coś tam, coś tam, coś tam.
Natalii zadzwonimy. Hej, do mnie zadzwoń. Fajnie. Zapomniałam włączyć, kochani. Będziecie przy tym ukochanym momencie zapalania mojej lampy. Ja. Będziecie przy tym pięknym momencie normalnie, kurczę. Ten tego. Aaaa! Jezu! Patrzenie się w taką lampę za długo to nie jest zdrowe. Ja się będę bardziej patrzeć tu, żeby nie dostać oczopląsu. Nie, no dobra, trzeba to trochę przygasić. Przecież to jest jakaś masakracja. O! Tak może być. O, tak. O. Nadal jest jasno, normalnie jak w tym jasno domu. Zaświeci się tam! Ale dzwonimy do niej. Natalia chyba właśnie była na koncercie Gen Z, na pewno. Na festiwalu Ekipy. Na pewno. Bo tutaj ma zdjęcie. Widzę. Kamerka była taka <laughs> przed chwilą. 10:40. Czy ktoś obierze? Czy ktoś śpi? Ta osoba pewnie śpi, bo nawet nie ma połączenia. Albo ma rozładowany telefon. Ja miałam ostatnim razem rozładowany telefon przez 3 dni. O! Długa wiadomość. Hej Ewcia, mogłabyś do mnie zadzwonić w sobotę o 10:00? To moje marzenie, żebyś na twoim odycy i poprosiłabym, żebyś mi odpisała. Madzia do mnie dzwoni. Żeby nie zapomniała, pozdrawiam Hanula. Mhm. Żebym nie zapomniała o tobie, zadzwonię. Nie zapomnę o tobie. Odebrały 6 osób, więc spokojnie. Nie zapomnę. O! Połączeń, czyli siedzi na telefonie. Żeby jakoś normalnie wyglądać, bo przecież on to widzi. Aha. Come on. O. Hejka.
Hej.
Napisałaś do mnie, żebym o tobie nie zapomniała, no to nie zapomniałam.
O Jezu, dziękuję, a będę na odcinku?
No będziesz właśnie, czy chcesz się pokazać na moim odcineczku tutaj?
No właśnie. No nie chcę się pokazywać.
Ale będziesz... Ale jak masz na imię?
Ale dobra.
Jak masz na imię?
Hania.
No to pozdrawiam cię, Hani, tutaj na odcinku.
Co tam u ciebie?
Dziękuję, a mogę kogoś pozdrowić?
No pewnie, pozdrawiaj, dawaj.
To pozdrawiam moją bestię Maję, mamę i moją rodzinę.
Ojeju, pozdrawiam wszystkich. Pozdrawiam twoją mamę i rodzinę. Mhm. Mhm.
Jeszcze pozdrawiam Ewcie, oficjal.
O tak, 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 tak. Pozdrawiamy wszystkich. Co tam u ciebie w ogóle?
No dobrze, właśnie dzisiaj przyjeżdża do mnie moja ta bestia, którą właśnie pozdrowiłam i mega się cieszę.
O! A niestety nie zobaczycie dzisiaj tego odcinka, bo ja go dopiero... Nie wiem, kiedy go wrzucę. Nie wiem. Pewnie po Back to School, bo jutro idę nagrywać Back to School, w środę będzie już to Back to School, no to pewnie gdzieś w piątek.
A, to super.
No więc pozdrawiam. Możesz powiedzieć, że pozdrowiłam, albo zróbmy sobie razem screena.
No właśnie, screena, dobra. No to ja zrobię. Dzięki.
Spoko. Dobra, wiesz co, ja już muszę kończyć, bo zaraz muszę dzwonić do następnej osoby.
Okej, no to dobra, pa, miłego odcinka.
Dzięki. Ale kochana. Zapomniałam się spytać, czy jest Ewcia. Nie no, nie no, nie no. Masakra. Ale dzwonimy dalej. Ciekawe, czy ta jej koleżanka ma Instagram. W sumie mogłabym do niej zadzwonić. Jezus Maria, ale to upierdliwe są włosy. Ale mnie nadgarstek boli. O! Mam nadzieję, że będziemy miały jeszcze kiedyś okazję się spotkać lub pogadać. No nie wiem. Właśnie nie wiem, czy będziemy mogli. To jest czasem przy... Co? 6 dni temu do mnie to lepiej do niej nie dzwonić. Jak 6 dni temu. Bo to by była jakaś masakra. Jak proszę, zadzwoń do mnie. Dzwonimy do Sandry. To będzie ostatni numer w ogóle, moi drodzy, do którego zadzwonię. Czy odbierze? I don't know. Brunetka tak jak ja. A. Nie no, te włosy. Co ja zrobiłam? Po co ja sobie je obetnęłam? Do jednego zdjęcia? Co ja zrobiłam? Chyba dopiero teraz dostałam mózg. Jak to wygląda? Ja wyglądam jak pół dupy zza krzaka. To się wytnie! Cik, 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 cik. Oj, oj, oj. Ale wiesz, no, masakra.
Ale widzicie, jak ja dla was się poświęcam? Włosy. To jest moja ulubiona część w moim wszystkim, a to... Boże, ja w sumie tak dbam o te włosy. Nie. Dobra, trudno, odrosną do grudnia, <laughs> najważniejsza. Dobra, moi drodzy, to już by było na tyle. Dawajcie znać, czy chcecie... O! Teraz do spa... Codzienny spam na Instagramie. Dry, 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 dry. Wy chyba lajkujecie to tak. Robicie sobie zawody? <laughs> Bo ja to widzę, że normalnie... Patrzcie. Uwaga, wszystko jest minutę temu. 15 sekund temu. Okej. Wiecie, na przykład ja jadę z mamą autem, słuchamy sobie Trzech Króli i w ogóle, i w ogóle, śpiewamy, a tu nagle dry, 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 dry. Ach. Nie no, jestem wam wdzięczna. Ci, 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 obietnica. I widzimy się na spotkaniu z fanami na Back to School. Trappin'.